Cześć Wam, witamy Was bardzo serdecznie. Nasza spółka.
Cześć wam.
<laughs> Po świętach, święta, święta i po świętach. Myśmy odpoczęli, tak? Odpoczęliście wszyscy? Wyspaliśmy się.
Tak?
Tak, urodziny Zośki zaliczone. I ostatnio witaliśmy się chyba w śniegu, tak? Bo w Wigilię był śnieg.
A dzisiaj mamy wiosnę.
A dzisiaj jest, który dzisiaj jest?
Dwudziesty ósmy.
dwudziesty ósmy dzisiaj jest. Ja mam dzisiaj na szczęście wolne, Grzesiu też. I witamy się z Wami wiosną, bo jest przepiękne słońce w Gliwicach, piękny dzień. Na razie jedziemy załatwić jedną sprawę i jeszcze szybciutko do sklepu, bo musimy coś kupić. Z dobrych informacji jest to, że po świętach zostało nam coś do jedzenia? Prawie nic. Chyba kawałek ciasta, więc nie mamy nic do jedzenia. Więc trzeba coś kupić. Przygotować się do Sylwestra. My spędzamy w tym roku Sylwestra gdzie?
Nie wiem w końcu.
<laughs> Nie wiem, w końcu.
No nie wiem, no bo już <laughs> bo, bo mówiłaś coś, więc nie wiem. Nie wiem, co mam powiedzieć.
My w tym roku Sylwestra spędzamy w domu.
W domu, aha.
To jest ostateczna już decyzja, bo jestem tak zmęczona tym grudniem, że stwierdziłam nie, nie.
No to bo mieliśmy iść, no a teraz no więc pojedziemy coś innego.
A teraz już nie idziemy, tak. Zostaliśmy zaproszeni, ale doszliśmy do wniosku, że najfajniej będzie w naszym teamie, nie Zosia? Tak jest. E, Zosia z listem. E, także będziemy w domu w tym roku, więc kto z Was obchodzi Sylwestra w tym roku w domu, to łapka w górę. E, bo my właśnie będziemy mieli domóweczkę rodzinną. Także e, pewnie gdzieś w styczniu, Grzesiu, wyjdziemy, nie?
Mhm.
Już w karnawale. Naprawdę nam się ogólnie y, nie bardzo chce ruszać. Tym bardziej, że dwa dni przed, y, przed Sylwestrem jesteśmy w pracy z Grzesiem, więc, y, więc jakoś tak w tym roku wyszło, ale bardzo się z tego powodu cieszymy. Dzisiaj była dyskusja z Zosieńką. Y, tak, Zosiu, co, co gotujemy pysznego na Sylwestra? Także coś fajnego wymyślimy. Także jedziemy szybciutko do sklepu i zobaczymy, co potem się jeszcze uda. Czy spełni się dzisiejsze marzenie mamy? Nie, Zosia? Bo mama ma pewne marzenie, no ale nie wiem, czy się spełni. <laughs> Jak jest taka pogoda i, i taki dzień, to mama wiadomo, gdzie uderza się zrelaksować, ale to zobaczymy, czy się dzisiaj to jeszcze uda. A potem y, Grzesiu robi super obiad, nie Grzesiu? Będzie coś pysznego. Mm. Ja jeszcze mam, nie, ja okłamałam, bo ja jeszcze mam przecież dwa kawałki łososia, które powinnam dzisiaj zjeść. Tak, ale muszę jeszcze kaszę kupić.
Proszę.
No i wiesz jaką kaszę, nie Grzesiu? Mam, będę musiała osobno ugotować, bo u nas w rodzinie jest tak, że ta dwójka uwielbia kaszę jęczmienną, a ja nie, tylko ja uwielbiam kaszę gryczaną. Więc, e, więc tak, musimy się, e, musimy się pogodzić z tym.
Czasami gotować dwie kasze. Dobra, to my uciekamy na zakupy w takim razie. A my już jesteśmy w domku. Po szybkich zakupach i załatwianiu paru spraw. Zobaczycie za chwilę, co kupiłam fajnego, ponieważ wybieramy się, spełnia się moje marzenie. Bierzemy śniadanko ze sobą, kawkę i jedziemy w nasze piękne miejsce się trochę wyciszyć, pospacerować z pieskiem. Musieliśmy sobie kupić w Lisie takie kubeczki, bo sobie zabieramy kawkę na wynos i gorącą czekoladę dla Zosi. Dla, do naszych kanapek ogórek, rzodkiewka, pomidor, masełko, ser, bo tak jak wam mówiłam, nic nie mamy. Sałata i oczywiście tu są croissanty dla mnie, dla Zosi i dla Grzesia bułeczka. Także szykujemy śniadanie i się za chwilę zbieramy. My już nad jeziorkiem, rodzinne śniadanie.
Mamo, papier, papier, papier.
O, papier nam ucieka, już sprzątam. O, już wam pokazuję. O, coś kasujemy. Croissanty nasze, bułeczka dla taty, kaweczki. I takie śniadanie jest Zosiakie. Przy wodzie trochę zimno. Także niesamowite. Ty, Grzesiu, mówiłeś, że dzisiaj ile stopni było?
dziesięć jedenaście.
dziesięć jedenaście. No trzeba mieć czapeczkę.
No
Także my się zabieramy za śniadanko. Spacerki z psem. Idziemy zaraz przy plaży pospacerować. I taki to mamy dzisiaj dzionek. Już wracamy po śniadanku, po spacerku. Ale super. Moja rodzinka z tyłu. <laughs> No, Zosia jednak mówi, no powiem wam, że jednak chłodno. Kocykiem się jeszcze owinęła. E, I co? My wracamy do domciu. Ja muszę poogarniać pewne <laughs> rzeczy. Potem Grzesiek robi obiad. I sobie już tak będziemy w domciu do wieczora chillować, e, odpoczywać, bo my teraz z Grzesiem jeszcze te dwa dni przed Sylwestrem w pracy, więc nie ma lekko. Mm, no i potem już będziemy sobie właśnie rodzinnie spędzać Sylwestra w tym roku. Także tak to wszystko leci. Zosia, a pamiętasz, co było rok temu, pierwszego stycznia tu nagrywane?
Pierwszy odcinek nagrywaliśmy pierwszego stycznia rok temu, więc ja jestem w ogóle w szoku, że to już minął rok. Jakoś ten rok minął najszybciej chyba ze wszystkich. Co? Bardzo szybko nam to upłynęło, ale z kim nie rozmawiam, to mówią wszyscy, że tak samo. Eee, I zawsze się mówi, że a, każdy rok jedno i to samo, jedno i to samo. Tak. Dni są podobne, powiem wam, ale na przykład u mnie w życiu przez ten rok się bardzo dużo zmieniło. Cieszę się, że możemy nagrywać dla was, że jesteście. E, cieszymy się, że kolejny rok przeżyliśmy zdrowi. No i, i co więcej trzeba. <laughs> Także zobaczymy, jaki będzie ten dwudziesty czwarty rok. Jeszcze ile zostało do Sylwestra, Zosia, dni? Cztery. I za cztery dni nowy rok, ale ja dalej nie wierzę. <laughs> Tak, to jedziemy już teraz do domciu. I my już mamy obiad i tutaj mistrz ceremonii piękną, jednego kurczaka tata dzisiaj upiekł. Ja zrobiłam jeszcze kalafioraka w śmietanie, pire mamy ziemniaczane, więc tato krój. Zosia, yy, nóżka czy...
Zosia, daj talerz. Przygotuj talerz.
<laughs> mm, ale to wygląda. A ona yy, na, yy, nadziewana, tak? Grzybami i czym?
Cebulka, czosnek.
Cebulka, tak.
Pyk.
Mm, dla Zosi.
Dla Zosi, tak? Udko chcesz?
A nie, dzięki. Ale nie wiem, no, możesz dać, jak tam chcesz.
Aha, bo Zosia lubi skrzydełko, tata lubi udko. Mm. My lubimy taką mocno przypieczoną, więc... Więc jak też jecie, to smacznego.
Dobra, Zosia, tak.
Ja już w drodze do naszego ulubionego sklepu godziną wieczorową, prawda, Zosiu? <laughs> Jedziemy jeszcze do Biedry, bo teraz żeśmy zajarzyli, że my z Zosiem pracujemy dwa dni przed Sylwestrem i ten dzień przed Sylwestrem bardzo późno kończymy, więc nie będzie pewnie wyboru, więc musimy jechać teraz. Grzesiu zrobił super kuraka. Dziękujemy, Grzesiu. <laughs> Najadłeś się?
Tak, bardzo.
Pyszny był, naprawdę.
Jeszcze będę miał na jutro.
Tak, jeszcze będzie jutro na kolację. E, także był super obiad. E, no i niestety musimy jeszcze pojechać na e, zakupy, a potem już do domu. Pewnie Zosia co, herbatka zimowa wleci, co? Pewnie herbatka zimowa wleci. E, no i tak. I tak ten dzień nam ucieka, ale było strasznie fajnie dzisiaj. Przede wszystkim śniadanie było super. Nie, Zosia? Jesteś tam? <laughs> To uciekamy do sklepu. Dopiero był obiad, a co Zosia robi?
Croissanta.
Tak, croissanta, ten co był na śniadanie z warzywami. Bo miała wielką ochotę, a były świeże croissanty, więc No więc Zosia się częstuje. Już po zakupach kupiliśmy wszystko, co potrzeba. Zosia już kupiła sobie też świeżutkie croissanty, bo bardzo lubi takie właśnie, jak widzieliście na śniadanie, więc sobie tam kanapkuje. U nas już wieczór, także już herbatki wjechały, odpoczywamy już przed kolejnym dniem pracy. I nagramy coś pewnie w Sylwestra, zobaczymy jeszcze. Ale jeszcze chcemy dla Was z Zosią nagrać odcinek. Jaki, Zosia, odcinek chcesz nagrać? O prezentach świątecznych, bo ja dostałam przecudowne prezenty świąteczne od rodziny, znajomych. Takie praktyczne, takie moje. E, także dla mnie są cudowne. E, nie dla wszystkich muszą być takie, ale ja uważam, że e, najfajniejsze rzeczy są po prostu takie proste, takie nasze i ja właśnie w tym roku takie prezenty dostałam. Zosia też była zadowolona. E, u nas prezenty pod choinkę nosi, e, przynosi e, dzieciątko. Wiem, że to w różnych regionach Polski jest inaczej. Natomiast u nas na Śląsku, przynajmniej w mojej rodzinie, od zawsze prezenty nosiło dzieciątko. E, Zosia, jesteś zadowolona, co dzieciątko przyniosło? I nagramy taki odcinek, nie?
Mhm.
E, bardzo fajne prezenty, które ucieszyły i Zosię, i całą naszą rodzinę, więc super. E, no i ja prywatnie bardzo fajne rzeczy podostawałam, więc, e, więc nagramy z Zosią taki odcinek już e, niebawem. E, z racji tego, że wracamy z Grzesiem do pracy, e, to trosz... jeszcze w tym roku chyba nagramy ten odcinek, chyba zdążymy, żeby Wam pokazać, bo naprawdę e, takie prezenty dostawać świetne, to ja zawsze lubię o tym mówić, pokazywać, że to nie są tylko prezenty pod choinkę, ale można też kupić komuś na urodziny, imieniny czy inne okazje. Także my jesteśmy, Zosia, bardzo zadowolone, prawda?
Mhm.
<laughs> Zosia w ogóle miała przesyt, bo raz, że prezenty dzieciątko, to dwa y, urodziny miała, więc jeszcze miała prezenty y, urodzinowe. A ja Wam pokażę namiastkę tego, co prawdopodobnie będzie w przyszłym odcinku o tych prezentach świątecznych, e, że dostaliśmy kartkę od samego świętego Mikołaja. I to już Wam pokażę, bo jestem po prostu zachwycona. E, taką piękną dostaliśmy kartkę od świętego Mikołaja. E, I e, naprawdę z tą kartką były przecudne prezenty. To Wam zdradzę, bo Wam już nich pokażę, bo ktoś je zjadł. <laughs> Święty Mikołaj nam przyniósł też w tym roku e, różne przekąski e, słodkie, tak Zosia? E, japońskie to były, tak?
Mhm.
Różne przekąski japońskie i były tak pyszne, że te wszystkie y, smakołyki od świętego Mikołaja zostały zjedzone w ciągu chyba dwóch dni, tak?
Zosia tam zajada croissanta, więc się nie pokazuje.
Jednego dnia.
Były przepyszne. Jeżeli się dowiemy i święty Mikołaj nam zdradzi, gdzie kupił takie fajne rzeczy, to jeszcze to kiedyś kupimy, bo były rewelacyjne. Tam były jakieś Zosiu żelki, e, dziwne smaki Oero. Mm, co tam było takie pyszne?
Mochi.
Mochi było podobno bardzo dobre, ja mochi nie lubię, więc nawet nie skosztowałam, ale te rzeczy, które jadłam, były rewelacyjne. E, Także Mikołaj nas e, uraczył japońskimi fajnymi przekąskami i to był jeden z prezentów, więc super. No i tak jak Wam pokazywałam, dostaliśmy taką piękną kartkę i e, cudowna dedykacja, e, to już Wam czytam i Wam też pokażę, e, dla Ani, Grzesia i Zosi, moich ulubionych youtuberów, którzy e, lubią próbować nowych rzeczy. Oczekuję recenzji na kanale Święty Mikołaj. O. <laughs> I jak ja mam, Święty Mikołaj, zrobić tą recenzję tych super przekąsek japońskich, jak wszystko Zosia zjadła? <laughs> Zosia, musimy się jakoś zrewanżować Świętemu Mikołajowi, nie ma tak łatwo. <laughs> Także dziękujemy Święty Mikołaju za piękną kartkę, jest nam bardzo miło. I kto nas tak zna jak Święty Mikołaj? Dla youtuberów, którzy lubią próbować nowych rzeczy. Powiem Wam, to był, na wszystkie prezenty były cudowne, ale ten od Świętego Mikołaja wymiótł wszystko. Także dziękujemy jeszcze raz Świętemu Mikołajowi. Ja się już z Wami żegnam, bo my już zaczynamy sobie powolutku odpoczywać, bo jutro przed nami kolejny dzień pracy. Życzę Wam miłego wieczoru albo dnia, w zależności kiedy to oglądacie. I do zobaczenia w następnym odcinku, a w następnym odcinku pokażemy super prezenty świąteczne, które w tym roku dostaliśmy od Mikołaja, od przyjaciół, od rodziny i które znaleźliśmy pod choinką. To do zobaczenia wkrótce. Pa!